System utrzymywania pasa ruchu wykorzystuje dane z kamery umieszczonej na przedniej szybie w celu korekty toru jazdy w przypadku nieumyślnego przekroczenia linii ciągłej lub przerywanej. Gdy system utrzymywania pasa ruchu jest włączony, lewe i prawe linie są wyświetlone na tablicy wskaźników w kolorze szarym oraz świeci się lampka kontrolna. Jeżeli kamera nie wykryje linii ciągłej ani przerywanej, lampka kontrolna i linie na tablicy wskaźników są wyszarzone. Po wykryciu linii lampka kontrolna i linie mają kolor biały. Wykrywanie działa podczas jazdy z prędkościami powyżej 65 km na godzinę. Jeżeli pojazd jest bliski niezamierzonego przekroczenia linii lub znajdzie się blisko pobocza bez żadnych wskazań, kamera wykrywa zagrożenie i włącza system, który skręca kierownicę i koryguje tor jazdy. Lampka kontrolna na tablicy wskaźników i linia zmieniają kolor na żółty w celu ostrzeżenia. Jeżeli mimo skorygowania toru jazdy system utrzymywania pasa ruchu nie może uniknąć zagrożenia, lampka kontrolna i przekroczona linia wyświetlane na tablicy wskaźników zmienią kolor na czerwony. System powoduje również wibrowanie kierownicy, sugerując w ten sposób, że kierowca powinien z powrotem przejąć kontrolę nad pojazdem. Jeżeli wykryje, że dłonie kierowcy nie spoczywają na kierownicy lub kierownica nie została poruszona, lampka kontrolna na tablicy wskaźników i wyświetli się komunikat „Utrzymuj kontrolę” z towarzyszącą temu aktywacją sygnału dźwiękowego. Proszę zauważyć, że jeśli opcja interwencja w przypadku przerwania linii nie jest wybrana, funkcja nie interweniuje w układzie kierowniczym w przypadku przekroczenia przerwanej linii. Ostrzega ona jedynie za pomocą wibracji kierownicy i czerwonego wyświetlacza tego wskaźnika i danej linii. Te ustawienia, a także aktywacja i dezaktywacja ostrzeżenia o zjechaniu z pasa ruchu są dokonywane za pośrednictwem funkcji My Safety. Aby uzyskać dostęp do tej funkcji, na ekranie multimedialnym proszę przejść do opcji Vehicle World, a następnie Driving Assistance. W trybie All On ten alert i wszystkie alerty bezpieczeństwa są domyślnie aktywowane. Aby uzyskać więcej możliwości personalizacji, proszę nacisnąć Konfiguracja My Safety Osobisty. Następnie można utworzyć swoją listę pomocy w prowadzeniu pojazdu. Aby dezaktywować system utrzymywania pasa ruchu, proszę kliknąć tutaj. Jeśli dezaktywują Państwo funkcję interwencja w przypadku przerwania linii, funkcja będzie emitować ostrzeżenie tylko wtedy, gdy pojazd przekroczy przerwaną linię.
Na koniec można ustawić stopień wyprzedzenia ostrzeżenia i intensywność wibracji kierownicy. Przy ustawieniu wcześnie zostaną Państwo ostrzeżeni, gdy tylko linia będzie blisko. W przypadku standardowego poziomu wykrywania ostrzeżenie zostanie wysłane, gdy linia będzie się zbliżać. Przy ustawieniu późno linia zostanie wykryta dopiero po jej przekroczeniu. Aby aktywować tryb My Safety Perso, proszę nacisnąć ten przycisk dwa razy z rzędu. Lampka kontrolna zgaśnie, a na tablicy wskaźników pojawi się komunikat My Safety osobisty wybrany. Wszystkie alerty ustawione na OFF w My Safety osobisty zostaną wyłączone. Aby je ponownie aktywować, proszę nacisnąć ten przycisk jeden raz. Lampka kontrolna na styczniku zaświeci się i nastąpi powrót do trybu My Safety All On. Proszę zauważyć, że tryb All On jest aktywowany automatycznie przy każdym uruchomieniu pojazdu. Gdy aktywny asystent kierowcy jest włączony, funkcja centrowania pasa ruchu może wpływać na układ kierowniczy pojazdu. W takim przypadku wskaźnik ten zastępuje wskaźnik zapobiegania opuszczeniu pasa ruchu na tablicy rozdzielczej. System utrzymywania pasa ruchu w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze zwracaj uwagę na warunki drogowe i otoczenie pojazdu.